Siemanero, witowy z tej strony Pawliczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj obejrzymy sobie straszne filmiki, komplikacje strasznych filmików od takiego twórcy Lights Are Off. Polecam też wbić na jego kanał samemu, żeby się bać beze mnie samemu. Możecie też się bać ze mną, oglądając ten film, więc nie przedłużam i lecimy. Życzę wam miłego oglądania. Okej, mamy tutaj ten filmik, drodzy widzowie. Jezus! To jest dopiero początek, a ja już się boję. Boję się, co to będzie. Jakiś wielki gościu. La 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 la. Co to jest? Jakiś niebieski gościu. Może to jest jakiś kreskówki, powiedzcie, jak wiecie. Nie wiem, w sensie jakiej kreskówki, może to z jakiegoś filmu jest, nie wiem. Napiszcie w komentarzach, jak wiecie. Mamy jakieś potwory! Potwory, oj, zauważyły nas. Oj. W ogóle, no niestety będziemy musieli oglądać tak małym ekranem, bo te wszystkie rzeczy, co ten Lights Are Off tutaj pokazuje, to... I to jest ten gościu z tej story, bo to jest tak naprawdę komplikacja shortów tego gościa Lights Are Off. No dlatego niestety musimy oglądać niestety na takim małym ekraniku, ale to chyba nie jest jakiś duży problem. I zdeptał nas ten chudy, on się chyba nazywał. Chudy! Nie, on się nazywał Chudy? Jezu, co ja mówię? Chyba, nie, nie wiem, jak on się nazywał. Mamy jakiegoś szkieleta. Jakiś demonoszkielet, czy co to jest? Nie wiem, może to też jest z jakiegoś filmu, powiedzcie, jak wiecie. Bo tu widzę, że dużo postaci jest z filmu. Oj, co to jest? Co to jest? Co... Jakiś... Co to jest? To jest jakiś... Jakiś, nie wiem. Oj, coś tu leci do nas. Co to był? Jakiś gościu. Za nami będzie... W... Jak się odwrócimy do przodu, to on tu będzie na sto procent. sto procent, ja już to znam. A jednak nie, a to był Cartoon Cat. A tutaj na TikToka wrzucił, widzę. Okej, spoko. Też możesz się bać, oglądając TikToki. Mamy jakąś ogromną rybę, która... I mamy rybę, która jest jeszcze większa i nas pożera. <gasps> Patryk ze SpongeBoba. Okej. Co to jest? <laughs> Ale on dziwnie wygląda. Dobra, to nie wygląda na razie strasznie, ale kolejna rzecz na stuwa będzie straszna. O, już mówię, no właśnie. Już mamy jakiś korytarz przerażający. On się zbliża do nas! O, dobra, ja już wiem, o co w tym chodzi. I bieg... Okej. Okay. <gasps> Co to jest? Jakieś ludzie.
Okej. Będzie za nami jakiś... Co to jest? O nie. Ja nie lubię takich rzeczy. Dawajcie mi jakieś rzeczy, on na przykład rekiny. One... Dobra, jednak mi się to nie podoba. Co to jest za... Jaką on ma ogromną paszczę? Może to też jest z jakiegoś filmu, horroru, nie wiem. Napiszcie w komentarzach. Co to jest? Okej, tu coś... O, to jest Siren Head. A, no to Siren Head może być. Siren Heada się nie boję. Chociaż w tym filmie będzie dużo strachu. No. O kurde, rzucił w nas tym. Ktoś tu kupuje, jakiś gość wielki. Wysoki gościu. Okej. Co? Yy. Jak biegnie. O nie, i tu będą jakieś potwory się wychylały, jak my na nie poświecimy. Będzie za nami. Na stówę. A nie tu. O kurde. Okej. Co to jest za jakiś cartoon cat ogromny. Ogromny cartoon cat. O kurde. Okej. Co to jest? Co to jest? Jakieś tańczące coś. To wygląda dziwnie. Myszka Miki jakaś. Wywaliła nam auto. Okej. O nie! Nienawidzę takich filmików, gdzie masz coś w domu i coś ci wyskakuje nagle. A, czyli tu będzie gasło światło i coś będzie wyskakiwało. I na koniec... A. Myślałem, że będzie jeszcze jakaś końcówka, że to światło się zapali, później zgaśnie i wyskoczy nam na łeb już, ale tu mamy jakiegoś demona, szatana, czy co to jest, który biegnie na nas, okej. Co to jest? No, czemu jak mówię, że nienawidzę takich rzeczy, że masz jakiś dom, że no coś jest w domu twoim, to, to mi daje takie rzeczy. Lights are off, nie podoba mi się to. Nie no dobra, to jest właśnie po to, żeby się bać, takie filmiki. To jest po to, żeby się bać, bo to, bo to jest taki specjal na Halloween. Bo już niedługo Halloween, w sensie no jakby ten film wychodzi właśnie w Halloween. W sensie mój, nie tego gościa, bo on już wyszedł dawno, trzy lata temu. Co to jest? A to jest chyba Cartoon Dog, no, bo było coś takiego podobnego do Cartoon Cata, że jest Cartoon Dog. O nie, Slenderman. Ja gęśką skórkę mam.
Jak tu idzie? Co to jest? Się, się zapala jakaś żaba. Jakaś żaba i pewnie, pewnie za chwilę się zamieni w jakiegoś ogromnego demogorgona. Czy coś. Drze się. Jezu. Aaa! O nie! Czy to jest Freddy Fazbear? Ej, to jest Freddy Fazbear. Czemu to jest Freddy? O cholera, czy to Freddy Fazbear? Bo chyba tak! O cholera, to jest Freddy Fazbear. O cholera, czy to Freddy Fazbear? Tak, to Freddy Fazbear. Idziemy. A Cartoon Cat. Co my z tym Cartoon Catem? Czemu on się tak często tu pojawia? Teraz będzie przed tym gościem, jak się odwróci. Mówiłem, mówiłem. O nie. Kibel i coś tu wychodzi z niego. Skibidi Toilet będzie. Aaa! Nie, żartuję. Coś bardziej przerażającego. Coś wyjdzie z tego kibla. A myślałem, że wyskoczy jakaś głowa i nas zje. A, a jakiś demon. A patrz, czyli mamy dal dalszą część. W sensie to na pewno nie jest dalsza część, ale to wygląda tak, jakby ten demon wyskoczył czy coś, schowałby się tam z powrotem i my zaczęlibyśmy wiadomo co robić. Więc no, ciekawie. I teraz nagle zacząłby się dobijać, ale to chyba coś innego jest. To coś innego jest. Ej, to jest ten, Kermit. On się nazywał Kermit? Nie wiem, kojarzę go skądś. No, kojarzę go skądś. Kojarzę go. Chyba Kermit się nazywa, ale nie wiem. A tu mamy Sonika. Wow, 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 wow. Teraz w ogóle jest taki mega trend na jakiegoś nowego Sonika i on się nazywa Shin Sonic i to jest taki mega straszny Sonic, który jest ogromny i dziwny. Ale tutaj mamy jeszcze tego starego strasznego Sonika, który wyglądał właśnie tak i teraz wyskoczy na nas. Co on tu mówi? A. O, co to jest? Coś tu biegnie. Co to jest? Jakieś ogromne coś. A to on jest. To najpierw nas wyrzucił, a później zjadł? Dziwne. Bardzo dziwne. Eee! A tu mamy... Ja na początku myślałem, że to jest Święty Mikołaj, bo ma taki dźwięk, ale ja nie mogę. Święty Mikołaj to jest Freddy Fazbear, kolejny. O cholera, czy to Freddy Fazbear? Bo chyba tak. No to jest Freddy Fazbear, oczywiście. I biegnie na nas, dobra. Mamy jakieś góry. Góry. O nie, z tej kopalni coś wyskoczy na sto procent. No już widzę jakieś oczy. Biegnie po nas coś. Co to jest? Okej.
Latający... Latający pach... Co to jest? Co to jest, ja się pytam. Ja. O nie. Coś tu wyskakuje. Jak on przenika? Backroomsy. Backroomsy normalnie. Nie no, on przenika przez ścianę. O kurde, bo tu, bo tu się ręce pojawiają wszędzie. I zabierze nas jedna. I wpadliśmy do backroomsów. Wiedziałam, że te rę- ręce z backroomsów się pojawiają. Ej, pa, jakie fajne przejście. Że wciągnęła nas do backroomsów, a... W sensie to jest chyba już inny short, że tamten się zakończył chyba tak, że ta ręka zaczęła nas wciągać i to wszystko. A to, że jesteśmy w backroomsach, to jest chyba inne. No, fajne przejście, serio. Ale serio, ja nie kłamię, fajne. Mega. Co to jest? A nie, jakieś potworeksy tu będą biegały. Potwory. Teraz wyskoczy! Yy. Oj, wystraszyłem się. To też jest chyba kolejny short jest. Co to jest? No, mówiłem, że nienawidzę takich rzeczy, że jesteś w domu i ten, ale oczywiście musimy się bać. To jest po to, żeby się bać. O kurde. To jest Freddy Fazbear znowu? Nie, to jest coś innego. To jest chyba, no to jest, to jest chyba coś w FNAFa, jakiś inny potwór. Nie znam się za bardzo na FNAFie, więc nie wiem, co to jest. Okej. Okay. Szkoła. Moje znienawidzone miejsce. Co tu się złego wydarzy? Jak nie jakieś duchy dzieci zabitych przez niego. Co to jest? Okej. Różowy domek. I tu coś wychodzi. W sensie coś wchodzi do tego domku. No nie. Co to jest? Jakiś gość. Dobra. A i on zacznie biec z każdej strony. No właśnie zaczął biec z każdej strony. I jesteśmy w lesie teraz. Przenieśliśmy się do przerażającego lasu. Teraz wyskoczy! A nie, myślałem, że to będzie trochę szybsze i wyskoczy teraz, ale wyskoczyło trochę później. O, właśnie teraz. Znowu ten gościu, ale na szczęście go tir potrącił, to dobrze, mega dobrze. I to jest majonez. Co to jest? Dobra. Jakieś teletubisie. Ej, to są teletubisie. Mroczne teletubisie.
I kolejny mroczny teletubiś tu wchodzi do naszego auta. Skacze, skacze. Skoczy na auto i się rozwali. O nie, znowu pod wodą jesteśmy. Coś tu wielkiego wyskoczy, jakaś ręka. O nie, co to jest? A chyba widziałem tego shorta. W sensie, no chyba... A nie, nie widziałem, to było coś innego. To co widziałem, to było coś innego. Co to jest za potwór? Co my tu włączamy? <gasps> Ej, zamieniliśmy go. Znowu ten gościu, o co, o co z tym gościem chodzi? Co to jest w ogóle za jakiś potwór porąbany? W ogóle tańczy, jakaś muzyczka gra. Co to jest? I teraz się pojawi za nim. O tu. O nie, wybiegnie. Co to jest za jakieś zombiaki? Zombiaki normalnie. O nie. I teraz się pojawi za, za nim, za nim będzie. A tu jest, okej. Też spoko. Jesteśmy pod wodą. W sensie, no nie jesteśmy pod wodą, nie wiem jak to powiedzieć, co to jest za miejsce. Ale to jest takie miejsce, gdzie chodzisz w tunelu i dookoła siebie masz wodę. Widziałam coś takiego w zoo. W Łodzi polecam się wybrać. Mega fajne zoo. Tylko że to było o wiele krótsze i mniej straszne, bo nie było takich potworów! Było jakieś tam, były tam, były tam jakieś rekiny, ale nie jakieś mega potężne, po prostu jakieś małe rekiny. No i nie było właśnie tego ziomka, o tego to tu przed chwilą leciał, o właśnie jego. Znowu jesteśmy w szkole. I coś na nas biegnie. Nie, to chyba nie jest szkoła, nie wiem co to jest, dajcie znać. Mi, mi to przypomina szkołę przynajmniej. Zanim będzie. A, na górze jest. Czemu zawsze jak mówię, że coś będzie za nim, to, to, to się pojawia byle nie za nim. Na przykład na górze, na dole, po lewej, po prawej. Czemu taki jest? Czemu taki jest? Ja nie umiem przewidywać. Ja jestem słaby w przewidywaniu, widzowie, i coś tu biegnie do nas. Teraz się pojawi na górze. Jak on zamknie windę, to się pojawi na górze. Zdąży się zamknąć, ale się pojawi na górze. Albo na dole, na dole.
Teraz się pojawił po prawej, ale przynajmniej nie, przynajmniej nie na, na za nim, bo, bo ciągle mówiłem, że coś się pojawi za nim i nigdy się nie pojawiało, więc przynajmniej się nie pojawiło teraz za nim, bo powiedziałam coś innego niż za nim. Ale niestety źle powiedziałam, nieważne co ja mówię. Ter- tutaj mamy Pennywise'a teraz. Clown to, clown to. Aaaa! Co to jest? Znowu jakiś ogromny szkieletodemon. Tutaj pędzi. Lubię takie klimaty, że, że nie jest ciemno, że po prostu jest jakiś potwór, ale jest jasno dookoła. Nie jest aż tak strasznie. Ale niestety w tym filmie chodzi o to, żeby było strasznie. No niestety. Niestety musimy się bać. O, widziałam tego shorta. Widziałam tego shorta. Nie, no to jest, to jest najstraszniejszy short dla mnie. Albo jeden z najstraszniejszych. Teraz mu wyskoczy z lewej. Wow. Jezu, jak on wygląda. Co to jest za jakiś ogromny gigant? Ogromny gigant. No, ogromny gigant, można powiedzieć. Ma jakiś zegar, słyszę zegar. Ej, bo to jest ten, to jest zniekształcony dźwięk Big Bena. Ja go kiedyś w montażu używałem, więc wiem, co to za dźwięk. Właśnie zniekształcony dźwięk Big Bena. A myślałem, że coś straszniejszego się stanie, że on do nas dotrze, czyli nas zje, ale no nie. Nie jest aż tak źle i strasznie, ale już jest strasznie, ponieważ coś tu jest strasznego w tym tunelu. Jaki ogromny typek. Wybiegnie na nas za chwilę, wybiegnie na nas. No pa, przecież już, to już czuć, że on zaraz skoczy na nas albo wybiegnie, pa. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć. Pięć sekund. O nie, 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 nienawidzę tego. Mówiłem, już nienawidzę takich shortów. Co to za lalka? Co to jest? Co to jest? Jak on lewituje. Lewitująca lalka. Kiedyś oglądałem taki film, gdzie coś lewitowało. W sensie no, że coś zaczęło lewitować, ale to wyglądało śmiesznie, a nie strasznie, ale to wygląda niestety bardzo przerażająco. Więc... O, dobra, to akurat się zesrałem, przyznaję się. Kolejny kibel. Tu coś wyjdzie, bo już widzę. Nie, znowu się zesrałem. Znowu.
Ej, ale to jest zapętlone jakieś, co to jest? Dobra, tym razem się nie zesrałem. Bo to jest po prostu to samo, no. O. Okej. Coś tu się dobija do naszych drzwi. Niedobrze, bardzo niedobrze. Jak je otworzymy, to nic tu nie będzie, ale za nami coś się pojawi. Albo na górze, pod nami. Bo... Dobra, strzelam za nami. Chociaż... A tutaj coś jest. O Boże. Co to jest za gość? No nie, znowu dom. Znowu dom i tu coś wchodzi. Znowu to. Znowu to coś. Ale to nie wygląda aż tak strasznie. To jakieś ręce są po prostu. Zjadło nas. O, co to jest? Jakieś ogromne coś, nie wiem nawet. Nie wiem, jak to opisać. Co tu się dzieje. Uciekamy. Goni nas. Goni nas. O, mówiłem. No nie, znowu dom. Znowu moja znienawidzona rzecz. Znowu coś w domu się dzieje. Trzecia w nocy. Ale to w sumie dobrze, bo w lato, w sensie, no nie wiem czy dobrze, ale jakby to było w lato, to dobrze, bo o trzeciej już jest wschód słońca w lato, więc no wywalaj, bo już jest wschód słońca. No niestety tak serio no to nie jest, bo, bo jak to nagrywam, no to jest jesień. I za ciekawie, nie, za ciekawie no to to nie jest, bo o trzeciej w nocy, o trzeciej nad ranem nie wschodzi słońce niestety, tylko jest jeszcze ciemno. Więc powiedzmy, że tam to było w jesień oto. Ale i tak zamknęliśmy mu drzwi, więc nam nie uciekł. W sensie nas nie zjadł, bo mu zamknęliśmy drzwi. Okej. Okej, rekin. A i teraz jak się będziemy zanurzać pod wodą, no to on będzie na nas wyskakiwał, coś czuję. Teraz! O, mówiłem. Coś tu zabiera drzewo, coś zabiera. Co to jest? Jakiś potwór. Jakiś zły potwór. Bardzo zły potwór. Bardzo, bardzo... O, no i... Znowu jakaś ogromna żyrafa. To jest ciężko to nazwać żyrafą. Co to jest w ogóle? Jakiś ziemniak z... z nogami i rękoma? Tak wygląda. Goni nas. Woo! Tu coś będzie w tym śmietniku. E, smerfy. Smerfy, tylko że takie bardziej straszne niestety. Zamknij to, zamknij to. O, no i niestety nie zdążył zamknąć.
O, to chyba jest ten short, co ja widziałem. Ten pod wodą. Chyba że go tu nie będzie, bo to było trzy lata temu ten film. Możliwe, że jeszcze nie wyszedł wtedy tamten short. No, to coś innego, jakieś oko ogromne. O Boże. O nie! Nienawidzę takich rzeczy. Co to jest? Okej, tu mamy dzionek, więc jest spoko. Co to za ogromny stwór? Nie wiem. Napiszcie w komentarzach, jak y, to jest jakaś postać z filmu, to napiszcie w komentarzach, co to jest. Co to jest? Auto jedzie i coś tu przebiegło. Na stówę wywali to... No, mówiłem. I teraz biegnie po nas i nas zje, tak o. O teraz. A, mówiłem. O nie. Nie bierz tych pieniędzy, człowieku, przecież to jest pułapka. On je weźmie i coś go pociągnie, o. O kurde. Co to jest? Jakieś ogromne stwory. Minionek. Minionek. Czy... Jezu, jak tu minionków biegnie. Pokrwawione minionki. Znowu na TikToka to było. I Jeff the Killer, o nie. O nie, Jeff the Killer. Jezu. Ej, to jest Olaf z Krainy Lodu. Tutaj mamy. I większy Olaf z Krainy Lodu, a i to jest ten mniejszy, ale ten, niestety ten mniejszy nas zjadł. W sensie, nie wiem, czy jest jakaś różnica pomiędzy tym, że cię, czy cię zje większy, czy mniejszy. Nie wiem, chyba nie ma. O, jakiś różowy typek. Które biegną na nas, pajek biegną, pajek szurają, zasuwają i biegnie coś. Znowu ten, czy znowu ten szkieletodemon. Ja go tak będę nazywał, szkieletodemonem. Szkieletodemon. My lecimy tym razem helikopterem. Kopterem, czy jak tam. Znowu szkieletodemon. Dobra, uznajmy, że, że lecieliśmy tam helikopterem, on w nas walnął i się obudziliśmy w takim miejscu. Uznajmy, że to jest part drugi tego, bo byłoby ciekawiej, w sensie, nie wiem, można, można sobie tak powiedzieć, ale nie wiem po co. Tu coś wybiegnie, bo ja już widzę oczy. Pennywise, przyjedź go! BUM! Dobrze! O nie! I będzie przed nami! A, jednak nie. Myślałem, że wyskoczy ten przed nas, ale... Ale na kolejnym shorcie widzimy tego Bendiego. Nie wiem, czy to jest Bendy, ale z tej gry Bendy in the Ink Machine, nie wiem, ja się nie znam na tych grach, serio.
Ja się nie znam na takich grach. W sensie ja się znam na niektórych grach horror, a na niektórych nie. Mamy jakiegoś FNAFa znowu i coś tu idzie. No to jakiś człowiek, co on robi? O nie, jakaś magiczna siła go zabiera. Jakieś oko. Szkoła? No to na pewno jest już szkoła, tutaj nie mam wątpliwości, żeby powiedzieć. Okej. Jakiś... No, mówiłem, że będą zabici uczniowie. To są głowy zabitych uczniów, no. Przez tamtego różowego typa, co się pojawił w pierwszym shorte, shorcie ze szkołą. Tu mamy jakiegoś rekina na sztormie. Nie ma sztormu jakiegoś, ale są duże fale. Więc może być ciekawie i wyskoczył na nas i okej. Okay. No nie, znowu noc. Coś tu wysk... Siren Head chyba. No, Siren Head, ale mały ten Siren Head. Ukryj się do domu, co ty robisz? No i za późno. <clears throat> Cartoon Cat. Cartoon Cat. O, i znowu Cartoon Cat, w sensie większy Cartoon Cat. Jesteśmy w kościele. To jest chyba kościół, nie? Chyba tak. No, gdzie uciekasz? Ty jesteś w kościele, to ci nic nie grozi, to jest świętość. Sama świętość. Oj, coś nas walnęło. Coś to my walnęliśmy. W zasadzie to my walnęliśmy w to coś, ale można powiedzieć, że coś w nas walnęło. Nie wiem, czy można. Ale coś tu jest, jakiś, nie wiem, jakiś alien, obcy gościu. Teraz wyskoczy na nas tutaj. Leci! I chyba jesteśmy dednięci. A jeszcze ostatni short. Zanim będziemy dednięci po raz jakiś tysięczny. Ale walnął w nas nogą. Będzie... Na, wybieg na nas i... I chyba koniec. O, koniec. Okej. Spoko filmik, trochę się zestrałem, szczerze mówiąc, więc mega fajne. Na Halloween to można pobać się. W sensie tam na Halloween pobać się można, zawsze można się pobać. Niezależnie kiedy, więc możesz sobie włączyć. Lights are off, twórca się nazywa i możesz się pobać beze mnie. Dobra widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa!